Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i doprowadzić nas do wiedzy i pewności o tym, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Dzisiejsza relacja będzie nietypowa, ponieważ zawiera negatywne wizje możliwej przyszłości, które zostały pokazane relacjonującej osobie podczas doświadczenia bliskiego śmierci. Relacja pochodzi z kanału Heaven Awaits, źródło w opisie filmu. Pamiętajmy, że są to tylko potencjalne możliwości i nie muszą się spełnić. Zamieszczam tę relację jako ciekawostkę pokazującą, czego niektórzy ludzie doświadczają. Z drugiej strony, być może choćby w minimalnym stopniu, może się to przyczynić do naszego kolektywnego opamiętania się jako ludzkość i wpłynąć na to, że takie scenariusze się nie zrealizują. Wierzę, że wspólnie, wybierając każdego dnia dobro i miłość, możemy to zrobić. Potraktujmy dzisiejszą relację jako ciekawostkę, a jeżeli takie wizje nie rezonują z tobą lub wprowadzają w tobie lęk, najlepiej będzie, jak pominiesz ten film. Zaczynamy. Miałam doświadczenie bliskie śmierci w 2015 roku. Zostały mi pokazane możliwe wydarzenia w przyszłości. Na początku nie miałam pojęcia, co mi pokazano, ale przez ostatnie kilka lat w końcu zdołałam połączyć kropki i zrozumieć te obrazy. Żałuję, że nie mogę podać konkretnych dat wystąpienia tych wydarzeń, ale nie dano mi takiej informacji. Jak powiedziałam, na początku nie miałam pojęcia, co widzę. Moje przeżycie z pogranicza śmierci miało miejsce, gdy miałam zaledwie 18 lat. Poszłam na imprezę z moim chłopakiem Mike'iem. To była impreza na zakończenie lata, ostatnie spotkanie przed wyruszeniem na studia przez jednych lub przed rozpoczęciem pracy przez innych. Na tej imprezie Mike całkiem się upił, chociaż wiedział, że nienawidzę, gdy to robi. Kiedy nadszedł czas powrotu, odmówiłam jazdy z nim samochodem. Kolega, który zorganizował przyjęcie, zaproponował, żebyśmy zostali na noc, ale wiedziałam, że moi rodzice byliby wściekli, jeśli nie wróciłabym do domu. Nadal z nimi mieszkałam i znałam ich zasady, więc zaczęłam pytać inne osoby o możliwość pojechania z nimi. Z pomocą przyszła jedna z moich koleżanek, która powiedziała, że mogę pojechać z nią i jej chłopakiem, o ile nie mam nic przeciwko jeździe na pace ich samochodu typu pick-up. Nie przeszkadzało mi to, byli trzeźwi, więc nie miałam obaw, że bezpiecznie dotrę do domu. Było to o wiele więcej niż mogłabym powiedzieć, jadąc z Mike'iem.
W drodze do domu jej chłopak Jim zatrzymał się, aby kupić pizzę na stacji benzynowej. Potem ruszyliśmy w stronę mojego domu, który znajdował się jeszcze 10 mil dalej słabo oświetlonej dwupasmowej autostrady. Nie zajechaliśmy daleko. Jim wyjechał na drogę i zobaczył reflektory na naszym pasie. Nie pamiętam wiele z tego, co było potem, poza tym, że leżałam z boku drogi bardzo obolała. Zderzenie wyrzuciło mnie z paki tej półciężarówki i to prawdopodobnie uratowało moje życie. Na chwilę straciłam przytomność, a kiedy się obudziłam, zobaczyłam światła pojazdu ratunkowego i policjantów pracujących na miejscu wypadku. Zaczęłam wołać o pomoc i podbiegł do mnie policjant. Zaczął krzyczeć do innych, że ma kolejną ofiarę i że potrzebuje ratowników medycznych. Byłam taka wdzięczna, że tam był. W szpitalu lekarze powiedzieli mi, że jadę na operację. Dostałam wtedy coś w mojej kroplówce, co spowodowało, że straciłam przytomność. Następnie usłyszałam głośny trzask i nagle widziałam swoje ciało z zewnątrz, a chirurg krzyczał, że puls mi spada i wzywał zespół ratunkowy. Z jakiegoś powodu to mnie nie przestraszyło. Czułam się, jakbym obserwowała wydarzenie, które przytrafia się komuś innemu. Nie czułam już, że to ciało było mną. Jak to się mogło stać? Byłam tutaj ponad nim. Postanowiłam się rozejrzeć i popłynęłam korytarzami, zwiedzając szpital. Odkryłam, że mogę również przenikać przez ściany, kiedy przypadkowo weszłam do magazynu pełnego prześcieradeł i koców. Następnie poszłam do holu pogotowia, gdzie zobaczyłam, jak moja matka płacze, a mój ojciec próbował ją uspokoić, mówiąc, że wszystko będzie dobrze. Patrząc wstecz myślę, że powinnam była poczuć trochę empatii wobec tego, przez co przechodziła moja matka. Jednak pamiętam, że wtedy myślałam, że z czasem wszystko będzie z nią w porządku. Decydując się ponownie sprawdzić moje ciało, popłynęłam z powrotem do sali operacyjnej, gdzie chirurg próbował mnie reanimować. Wtedy zauważyłam tunel nad stołem i ciekawość wzięła górę. Musiałam zobaczyć, co jest w środku, więc weszłam. Wnętrze tunelu było ciemne, ale nie bałam się. Powiedziałabym, że płynęłam tunelem, ale byłoby to nieprawdą. To nie ja się unosiłam, to tunel unosił i przenosił mnie. Tunel zaczął mnie ciągnąć dalej, a prędkość rosła. Poruszałam się szybciej niż kiedykolwiek. Mike byłby zachwycony, pomyślałam. Przed sobą zobaczyłam punkcik światła, pojawiający się w oddali i zastanawiałam się, co to było. Im bardziej zbliżałam się do tego światła, tym bardziej ono rosło, aż stało się wszystkim, co mogłam widzieć.
Wypełniało wszystko z wyjątkiem samych krawędzi tunelu. Dotarcie do światła było przeżyciem samym w sobie. Nie wiedząc, czego się spodziewać, nie miałam z góry założonych wyobrażeń o tym, jak powinnam się czuć. Na ziemi miałam zaledwie 18 lat i nigdy wcześniej nie słyszałam, żeby ktoś szedł do światła. Niemniej jednak znalazłam się w tym świetle i absolutnie nie ma słów, aby dokładnie to opisać, ale spróbuję. Jest jaśniejsze niż nasze własne słońce, ale oczy nie bolą od patrzenia prosto na nie. Promieniuje miłością, która jest milion razy większa niż jakakolwiek, którą możesz sobie wyobrazić. A kiedy przybyłam, czułam się, jakbym była połączona ze światłem. Zostałam powitana, jakbym otrzymała wiadomość. Przychodzę w pokoju. Światło upewniło mnie, żebym czuła się swobodnie. Po tym światło poinformowało mnie, mówię poinformowało, bo nie przemówiło, ale jakoś znałam jego intencje, że będę miała przegląd mojego życia. Przegląd życia. Jest tak wiele do powiedzenia na ten temat i jest to intensywne doświadczenie samo w sobie. Pokazano mi całe moje życie na ziemi, od początku do końca. Obserwowałam moje narodziny i śmierć i wszystko, co wydarzyło się pomiędzy nimi. Czułam każde złe lub dobre uczucie, jakie kiedykolwiek komuś okazałam z punktu widzenia tej drugiej osoby, jednocześnie doświadczając tego ponownie z własnego punktu widzenia. Odkryłam, że wiele razy w moim życiu, kiedy myślałam, że mam rację, myliłam się, a to, co powiedziałam lub zrobiłam z powodu własnej krótkowzroczności, wywoływało emocje i ból u drugiej osoby. Czułam ich ból. Przegląd życia nie był jednak zły. Chwile, kiedy przyniosłam komuś radość, także były pokazane i też to odczułam. To było jak przejażdżka emocjonalną, dwubiegunową kolejką górską. Nie masz pojęcia, kiedy się zacznie lub skończy i nie masz pojęcia, jakie zwroty akcji, zakręty, pętle i spadki czekają na ciebie. Kiedy zakończył się mój przegląd życia, pomyślałam, że następnym krokiem będzie osąd. Nie miałam pojęcia, czy oznaczało to dla mnie niebo czy piekło. Nagle moja głowa została zalana obrazami. Okropnymi obrazami, których nie mogłam zatrzymać i nie miałam pojęcia, czym one są. Nie wiem, jak długo to trwało, ale kiedy się skończyło, powiedziałam raczej do siebie niż do kogokolwiek innego. Co to było? Wtedy usłyszałam głos z tyłu mnie, który odpowiedział. Głos był potężny, a jednocześnie delikatny. Powiedział: to są wydarzenia, które mają nadejść przed twoim prawdziwym sądem. Głos powiedział mi wtedy, że mam zostać odesłana z powrotem, ponieważ to jeszcze nie jest mój czas. Nie miałam nawet wyboru. Gdybym miała, nie byłoby mowy, żebym zdecydowała się tu wrócić. Wróciłam do swojego ciała przez ten sam tunel, którym przybyłam i z dużą siłą weszłam do swojego ciała.
Kiedy się obudziłam, zobaczyłam moich rodziców w sali szpitalnej. Wtedy dowiedziałam się, że jako jedyna przeżyłam wypadek. Kierowca pojazdu, który w nas uderzył, był pijany i nie, to nie był Mike. Mike żyje aktualnie z żoną i synem gdzieś w Indianie. Lekarze przeprowadzili intensywną operację, aby uratować mi życie. Miałam pękniętą śledzionę i musieli naprawić kilka miejsc, w których krwawiłam wewnętrznie. Miałam też płyn gromadzący się w moim mózgu, który wymagał od nich otwarcia czaszki. W połowie operacji doznałam zawału serca, które przestało bić na ponad 4 minuty. Lekarze powiedzieli mi, że to będzie długa droga do wyzdrowienia, ale najgorsze mam już za sobą. Leżałam w szpitalu ponad miesiąc przed powrotem do domu. Po powrocie do domu zaczęłam spisywać wydarzenia, które mi pokazano. Chciałam to wszystko zapamiętać. Z biegiem czasu myślałam o tym coraz mniej. Aż 6 stycznia zobaczyłam budynek Kapitolu. To była pierwsza z moich wizji, z braku lepszego słowa, ponieważ nie jestem jasnowidzem. Komentarz lektora. Chodzi o wydarzenia z 6 stycznia 2021 roku, gdy protestujący zwolennicy Donalda Trumpa wtargnęli na Kapitol podczas obrad połączonych izb Kongresu, który miał zatwierdzić wybór Joe Bidena na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Poniżej znajduje się reszta tego, co mi pokazano oraz moja własna interpretacja. Tak naprawdę nie będę wiedziała, czy dokładnie interpretuję te wydarzenia, dopóki się nie spełnią. Ostrzegam cię teraz, żadne z tych wydarzeń nie jest pozytywne i nie wiem, czy którekolwiek z nich można zmienić. Myślę, że czas to pokaże. Widziałam, jak światowa gospodarka załamuje się, gdy Chiny domagają się od rządu USA spłaty długów. Następnie zobaczyłam, jak trzecia wojna światowa została wywołana przez upadek gospodarki. Wbrew powszechnemu przekonaniu, że bomby atomowe zostaną użyte, ja tego nie widziałam. Widziałam światowe rządy toczące wojny domowe z własnym narodem. Działo się to na całym świecie, gdy zubożeli podnieśli swój głos, by krzyczeć „Nigdy więcej!” i zaczęli siłą odsuwać elity od władzy. Widziałam zamieszki na całym świecie i wydawało się, że żadne miejsce na ziemi nie jest wolne od przemocy. Mimo że cywile przejęli kontrolę, teraz walczyli z tymi, którzy chcieli ją im odebrać. Widziałam, jak ludzie byli otaczani i umieszczani za ogrodzeniami z drutu kolczastego i widziałam, jak kontrola populacji została uchwalona jako prawo na całym świecie. Nie wiem, dlaczego to robiono. Widziałam głodujących ludzi żyjących w miastach, które wyglądały, jakby przetoczyły się przez nie walki. Świat skutecznie zmienił się w strefę wojny, w której często zmieniały się strony, a jedzenie było walutą.
Chcę podkreślić, że nie jestem medium, a to są moje własne interpretacje tego, co widziałam. Nigdy wcześniej nikomu nie mówiłam o moim doświadczeniu bliskim śmierci. Mogę mówić tylko o tym, co mi pokazano, ale moja interpretacja może być błędna. Nie znam dat, w których to się wydarzy. Byłam zaskoczona, kiedy zobaczyłam wydarzenia z 6 stycznia 2021 roku. Dzielę się moim doświadczeniem z nadzieją, że opamiętamy się, zanim będzie za późno i nie podążymy ścieżką, z której nie będzie odwrotu. Na tym kończy się ta relacja. Pamiętajmy, że jest to tylko jedna z wielu wizji. Często te wizje są różne i się wykluczają. Potraktujmy to jako ciekawostkę, która się nie spełni i wybierajmy codziennie lepsze jutro. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.